Turą pytań. Ja chciałbym podzielić się z Państwem także moimi ocenami odnośnie dwóch lat pani prezydent Gronkiewicz Waltz. Ja rzekłbym, że Warszawą rządzi Platforma Nieobywatelska. Dlaczego? Dlatego, że w moim zdaniem dzieli warszawiaków przynajmniej na dwie grupy. Na grupę tych, którymi warto się zajmować i którymi pani prezydent i władze Warszawy się zajmują, i pozostałych. Oczywiście ci pozostali to dużo liczniejsza grupa. Co czeka pozostałych? Podwyżki. Zacznijmy od podwyżek biletów komunikacji miejskiej poprzez podwyżki opłat za parkowanie, podwyżki opłat za wodę i ścieki. Wiosną tego roku już uchwalony przez Radę Warszawy głosami Platformy Obywatelskiej program podwyżki czynszów komunalnych.
Tak jak pan mówi, monopol na to coś, czego w żadnym wypadku.
I to z jednej strony.
Ale to, czego to jest absolutny skandal, że za to będzie w Warszawie, będą płacili
A z drugiej jest grupa tych, którymi warto się zajmować. I w tej grupie nie tylko znajduje się najbliższe otoczenie pani prezydent, tu już było mówione o konkursach na stanowiska dyrektorów biur, prasa powszechnie na ten temat pisała, wiadomo było, kto te konkursy wygra, można było bez cienia wątpliwości obstawiać, kto w tych konkursach zwycięży, ale i wydarzenia z ostatnich dni.
naszym programie.
Mieliśmy przejaw działań korupcyjnych w otoczeniu władz miasta, to dokładnie wśród koalicjantów Platformy Obywatelskiej, czyli wśród działaczy Socjaldemokracji Polskiej. Pan były wiceburmistrz Ochoty został aresztowany. Ostatnią taką bulwersującą sprawą jest dziwny przetarg na zakup limuzyn dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania. Ten przetarg został rozstrzygnięty. Można było łatwo zauważyć, że specyfikacja zamówienia jest bardzo podobna do oferty dotyczącej konkretnego modelu i konkretnego samochodu. Platforma Nieobywatelska również dlatego, że wprowadza mieszkańców w błąd. Przypomnijmy sobie kampanię wyborczą. Pani prezydent była na Białołęce, podnosiła sprawę oczyszczalni ścieków Czajka. Okazuje się, że oczyszczalnia jest budowana za chyba największe pieniądze w Europie, pół miliarda euro, tym razem pół miliarda euro. Grozi nam również to, że oczyszczalnia nie będzie zakończona przed okresem, który jest okresem rozliczania, a więc pomoc unijna może w tym momencie zostać cofnięta. A czym to będzie skutkowało? No oczywiście będzie skutkowało kolejną podwyżką cen za dostawę wody.
No i kolejna sprawa. Platforma Obywatelska rezygnuje z bardzo dobrych, przygotowanych projektów, przygotowanych przez poprzednią władzę. Tu już o tym też mówiliśmy, że obecna prezydent Warszawy nie ma wizji rozwoju miasta. Poprzednicy taką wizję mieli. Chodzi mi o Warszawski Park Technologiczny. To było przedsięwzięcie, które mogło stanowić bardzo konkretną, rzeczową propozycję dla młodych naukowców, dla młodych ludzi, którzy mogli przekuć swoje pomysły w biznes, a więc mogli rozpocząć działalność gospodarczą. Obecnie nie ma funduszy unijnych, one spadły z listy indykatywnej Ministerstwa Rozwoju Regionalnego. Spadły dlatego, że miasto Warszawa, władze miejskie wycofały się z lokalizacji dla Warszawskiego Parku Technologicznego. Sama spółka Warszawski Park Technologiczny jest w bardzo złej kondycji finansowej, prawdopodobnie zbankrutuje. W związku z tym ten wspaniały pomysł, szczególnie w dzisiejszych czasach, w czasach nadchodzącego kryzysu gospodarczego, kiedy Polacy z Londynu czy z Dublina będą wracać do Polski, no, nie ma dla nich oferty. Władze Warszawy żadnej oferty nie przedstawiają dla młodych, aktywnych, przedsiębiorczych ludzi. No i ostatnia rzecz dotycząca tej grupy, którymi warto się zajmować, to też było wspomniane już dzisiaj, to sprawa stadionu Legii. Otóż lekką ręką blisko pół miliarda złotych władze Warszawy przeznaczają na budowę stadionu. Nie jest to inwestycja pierwszej potrzeby, jest to inwestycja stanowczo zbyt droga. Trzeba pamiętać, że trzy i pół kilometra dalej będzie Stadion Narodowy. Inwestycja, która, której towarzyszą takie działania jak ograniczanie innych ważnych inwestycji, ważnych z punktu widzenia mieszkańców Warszawy. A więc rodzi się pytanie, o co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego taką inwestycję nieracjonalną podejmują władze Warszawy? Trzeba pamiętać, że właścicielem Legii Warszawa, spółki Legii Warszawa jest koncern medialny I T I, właściciel również telewizji T V N. Proszę Państwa, ja podjąłem interwencję poselską w sprawie umowy dzierżawy tego stadionu. Umowa co prawda zawarta była w dwa tysiące szóstym roku, jeszcze za poprzedniej kadencji, ale w innych warunkach. Wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze do końca, czy będzie Stadion Narodowy i w jakim kształcie i gdzie, bo pani prezydent też i później kwestionowała jego lokalizację. No i druga rzecz, że wówczas Przewidywana była tylko modernizacja Legii, a nie budowa nowego, dużego stadionu o pojemności trzydziestu dwóch tysięcy miejsc. Ta umowa spełnia w moim przekonaniu wszelkie przyczyny, dla których można by nazwać ją pomocą publiczną udzielaną prywatnej spółce. Zresztą podzielił mój pogląd Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Ja będę dalej podejmował.
To była konferencja prasowa Prawa i Sprawiedliwości. Tymczasem, jak mówimy od rana,